Zwracali się do mnie mieszkańcy Manhattanu, którzy pracują w strefie ekonomicznej, ale nie tylko, choć to jest dzisiaj największy problem. Dojechanie komunikacją miejską z Manhattanu do strefy ekonomicznej i powrót, szczególnie w godzinach szczytu, to jest naprawdę długi czas. I ci pracownicy mówią, że okaże się, że dużo szybciej będzie można dojechać do Świebodzina, do Amazona, niż w obrębie miasta. Dlatego moja propozycja jest taka, żeby powstały przyspieszone linie autobusowe właśnie dla tych pracowników, które w godzinach szczytu będą omijały centrum miasta i będą mogły tych pracowników dowieźć do pracy, choćby w strefie ekonomicznej, ale nie tylko, choć tak jak mówiłem, to jest dziś największy problem. Po pierwsze, to rozładuje te normalne linie, bo w tych godzinach przełomu zmian na strefie te normalne autobusy są bardzo zatłoczone, ale też przyspieszy i pomoże naszym mieszkańcom dotrzeć do pracy. Jeśli dziś ktoś musi przez kilkadziesiąt minut jechać, stać w korku i tak dalej, żeby dojechać autobusem, to ci ludzie wybierają samochód i tak naprawdę to wszystko traci sens. Miasto powinno być miastem przyjaznym też pod kątem komunikacji zbiorowej.